Cześć wszystkim, z tej strony Pat, a to kolejny odcinek serii Farming Simulator 15 na mapce Bjornholm. W dzisiejszym odcinku będzie coś specjalnego, po tytule już wiecie, aczkolwiek zakup nowego pola, które jest tam, oraz nowy sprzęt. Może najpierw pojedziemy po ten nowy sprzęt. Niestety, żeby mieć nowy sprzęt, musimy sprzedać tego Hurlimana. Nowy sprzęt będzie dość ciekawy i będzie ciekawa czynność. Oj, bardzo przepraszam. Tutaj niech już panowie w Deutz-Fahrach już tam robią. A my jedziemy na... Przepraszam, gdzie na? Na sklep chcesz wjechać? No nie. Jedziemy do sklepu. Sprzedać to cacuszko. Może się uda dobrą cenę wyhandlować z handlarzem. I kupujemy. No nie, jeszcze nie powiem co. To będzie niespodzianka, jeżeli chodzi o ciągnik rolniczy. Ale będzie nowy, nowiutki, taki, że o, będziesz mógł. A, nowość będzie. Dobrze, pod sklep, bo to wtedy trochę drożej sprzedajemy. No, 22 200 sprzedaj. Dziękuję. Powinno być jeszcze tu, czy na pewno chcesz sprzedać. Okej, zacznijmy od siewnika. Kupimy ten siewnik. Wiadomo, mógłbym ten zostawić do uprawy, którą chcę, ale niestety trochę no, za mały, a też chcę wam pokazać coś nowego. Będzie to Kverneland Optima V albo 5. Nie, możecie mnie poprawić w komentarzach, ale kupujemy. I teraz gwóźdź programu, a mianowicie Ursus. Kupujemy go. Mamy 62 tysiące. Starczy spokojnie na pole. A, piękny nowy Ursus. Może już nie taki nowy, niestety ta firma upadła. Została sprzedana Ukraińcowi. Ale ja się zdziwię, jeżeli ten Ukraińc wyprowadzi tą firmę na salony. I że Ursus będzie przodował w sprzedaży ciągników. Może nie przodował jak John Deere czy Claas, ale będzie takim, powiedzmy, jednym z faworytów. Tutaj oczywiście ten Optima. I dzisiaj będziemy tym zestawem siać kukurydzę. Tak. Więc już podjeżdżamy. Oj, chwileczkę, bo tutaj... Dobra. Dobra. <clears throat> Cyk. Dzisiaj wielka akcja kukurydzień. No ta kierownica mnie dziwi. Że wszystkich innych mamy takie no kierownica jak ciągnika, a tutaj jest jakby w bolidzie. Nie w bolidzie, no gdzie? Bolid nie ma okrągłej. No chodzi o taki, no, niecodzienny kształt. Oj, Ursus daje radę. Problem był z tymi ciągnikami właśnie tego typu, że były ponoć dość awaryjne składaki to były po prostu. Często skrzynia biegów szybko wysiadała. Czy tu dałoby się coś odczytać? Nie. Nie, ani słowa po polsku. Ale musimy... No. No raczej kasy nam starczy. Dobra. No to załadowany. Jeszcze tylko obciążnik podczepię pod Ursusa. Ojej, ojej, ojej. To sobie podjedziemy tutaj na nasz skraj pola. Jedzie, jedzie, dobra. Się już tu rozłożymy. Oj, przepraszam. A, obciążnik chciałem rozłożyć. A. Pięknie. Pięknie zgaszony. Idziemy kupić to pole. Pole około 2 hektary. Ogólnie te ceny farmingu 15 są takie, no niskie te pola. Ceny tych pól są dość niskie, a na przykład w farmingu już 25 to te ceny są wysokie. O, 57 700 za prawie niecałe 2 hektary. Kup. I znów jestem biedny. A za chwilę zarobimy. Kukurydza jest. No to jedziemy. Tylko sobie znacznik uruchomimy. I jedziemy Ursusem.
No co tu się stało? No, ale dobrze. W następnym odcinku będą żniwa tej kukurydzy. Faktycznie już mam pomysł na parę odcinków do przodu. Teraz cyk, Z i C. Dobra, wyłączę to, bo to niepotrzebne. No mnie dziwi, że ten Ursus nie ma tutaj na masce takiego wyznacznika środka. Wyznacznik środka. No nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale no, że przy znacznikach to jest pomocne. Niektóre to mają, niektóre nie. Ty tak szybko? No, 20 na godzinę zarobiłem. Ale ten majestatycznie Ursus wygląda. Jest także dość tani w tej grze. Gdzie popatrzył sobie na konkurencję, jaką ma w swoim przedziale. O, Ursus 148 koni. Ten ma 102 i kosztuje więcej. Ten ma 114, kosztuje więcej. Nie, tego nie możemy. 130, 150 koła. Nawet, ale mniejsze utrzymanie. Jak oni to wyliczali? To większe utrzymanie. No w sumie 121 koni, no to dziwisz się? No nie, no. Oni byliśmy te jakiegoś case'a kupili też. Dobra. Ja odchodzę od tematu, zamiast wykonywać roboczą, to się jakimiś sklepami zajmuję.
No i chyba jakieś bugi są. Ale żadna gra nie jest idealna, każda gra będzie posiadała jakiś bug w nieoczekiwanym momencie gry. Może coś się zdarzyć. Ja miałem taki problem kiedyś z 15, że jakieś były problemy, że praktycznie jak kupowałem coś, to się tylko modliłem, żeby mi nie wywaliło w ogóle gry, bo wywalało często. Potem w Farmingu 17 też były problemy z czarnymi teksturami, tekstury znikały, niebo czarne. Nie wiedziałem, co się dzieje. I dopiero reinstall gry pomagał mi. Oj, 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 tu się każdy centymetr liczy. Wszystko ma być ładnie obsiane, nie po macoszemu. Kurwa, zagapiłem się. Oj, przepraszam, że przeklnąłem. Ciężko się. Ej, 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 co to ma być? Siewnik za miliony, a omija. Czy to ja chyba ominąłem. No, to moja wina pewnie. No jak? I don't know. Polska siła, polska moc. Kurczę. No co jest nie tak? No, też można na końcówkę nie łapać.
Kurczę. Tu się każdy grosz obecnie liczy. A se robi mi... Jaki? No i trochę nieskupiony jestem chyba dzisiaj. No ale dobra. Jest dobrze. Będą wielkie zbiory kukurydzy. A to czy na sieczkę, czy na ziarno, to zobaczycie w następnym odcinku. Nic wam nie będę mówił. Niestety ciągle starym kombajnem, bo na nowy nas nie stać. No ja cię. No skąd te mijaki? Ja się nie poddam. Nie ma czegoś takiego. No, musimy tak jechać. A ja chyba mam przyzwyczajenie do tych innych farmingów, czy innych siewników. Nie, no nie będę się usprawiedliwiał. Po prostu jakoś widziałem. Nie no, na samą końcówkę nie chcę brać. Ajajaj.
Ajajaj. Kurczę. Nie, bez tych znaczników będziemy robić. Niestety, ale moja upartość nie pozwala mi na to, żeby zostawić choćby mały skrawek ziemi, a bardziej chciwość. To tak ściąga? Je. Aj, śpałem. Ajaj. Ale to nic nie szkodzi. Dobrze więc, to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja dokończę sobie to za kamerą, bo żal patrzeć, jak ja to robię. Ciągle mijaki. Więc dokończę to poza kamerą. Więc cześć, na razie. Siema.